Cześć! Szukacie pomysłu na super obiad? Dziś mam dla Was smażony ryż z warzywami i kurczakiem, a do tego obłędny sos sezamowy. I zrobiłam to wszystko we frytownicy beztłuszczowej. Zaczynamy gotowanie. Zaczynam od szybkiego przygotowania mięsa. Wystarczą mi dwie piersi. Dosłownie skrapiam całość tłuszczem i dodaję słodką, wędzoną paprykę oraz curry. Słodka wędzona papryka wniesie dymny smak, a curry nieco orientalny. Wszystko mieszam. Dodatkowo mięso oprószam solą i daję jeszcze odrobinę pieprzu. I teraz tak. Wszystko przygotowuję w frytkownicy beztłuszczowej. No i teraz zobaczcie, moja frytownica ma tutaj taką siateczkę. Gdybym dodała tutaj ryżu, to przepadłby on przez nią. Więc wystarczy, że włożę tutaj papier do pieczenia. Żeby cyrkulacja powietrza dalej się odbywała, po prostu ponakłuwam papier wykałaczką. Mięso przekładam na przygotowany papier, równomiernie je rozkładając i wkładam do mojej frytownicy. Zobaczcie, urządzenie ma tutaj rozmaite rodzaje dań, które podpowiadają nam, jaką temperaturę oraz czas wybrać. Można też zrobić własne ustawienia i ja dzisiaj z tego skorzystam. Ustawiam temperaturę dwieście stopni i mój kurczak spędzi we frytownicy osiem minut. To teraz pora na przygotowanie ryżu. Ugotowany ryż przekładam do miski. Rozluźniam go nieco widelcem. No i teraz przyprawy. Odrobina oliwy. Dla wyjątkowego smaku olej sezamowy, sos sojowy. Teraz coś na wzór przyprawy pięciu smaków, więc potrzebuję tutaj pieprzu, cynamonu, kuminu, ostrej papryki oraz kolendry. Teraz znowu wszystko mieszam, aby przyprawy dokładnie pokryły każde ziarenko ryżu. Czym byłby posiłek bez dodatku warzyw? Ja dziś użyję żółtej papryki oraz mrożonego groszku z marchewką. I teraz jeszcze drobno posiekana w kosteczkę cebula, wyciśnięty przez praskę czosnek oraz starty imbir. Wszystkie te składniki mieszamy ze sobą. Jeżeli lubicie warzywa w kuchni, to polecam Wam przepis na spring roll salad. To ten znak, że pora dodać ryż. Zobaczcie, jak cudownie wygląda kurczak. Chodźcie tu bliżej. osiem minut i już mamy cudownego kurczaka. On jeszcze tam spędzi trochę czasu w towarzystwie ryżu.
Wkładam całość ponownie do frytownicy beztłuszczowej i ponownie ustawiam czas. Temperaturę dwieście stopni oraz czasu pięciu minut. To teraz pora na przygotowanie obłędnego sosu sezamowego. Tylko tu posprzątam. No ale to wy w tym czasie napiszcie mi, w jaki sposób korzystacie z frytownicy beztłuszczowej. Teraz wystarczy, że podprażę sezam na patelni, ale musicie tutaj być czujni. Ma być złoty, ale nie spalony, a sezam szybko się praży. Teraz taki podprażony sezam możecie ucierać w moździerzu lub po prostu szybciej przełożyć do rozdrabniacza. Przełożę na talerzyk jeszcze sezam w całości, również dodam do sosu. No ale teraz ten będę chciała zmiksować, ale pięknie pachnie. Dobra, teraz do sezamu dodam czosnek, sos sojowy i sok z cytryny. A wiecie, że widziałam taki trik, że jak się posmaruje y, nóż sokiem z cytryny i kroi się wtedy cebulę, to wtedy się nie płacze. Sprawdźcie i dajcie znać. Naprawdę, to ponoć działa. Ale jeszcze nie sprawdzałam. I znowu całość miksuję. Teraz taki roztarty sezam przekładam do miski. I uwaga, łączę go z majonezem i odrobiną musztardy ostrej Dijon. I teraz na sam koniec jeszcze do sosu dodaję ziarna sezamu podprażone w całości, żeby gdzieniegdzie były wyczuwalne. Spróbuję. Mm. Dodam jeszcze odrobinę soku z cytryny i to w zupełności wystarczy. Jeżeli sos jest za gęsty, możecie go rozluźnić nieco sokiem z cytryny lub odrobiną wody. E, tak powinno wyglądać e, to danie. Zobaczcie, ryż z wierzchu jest chrupiący, kurczak złocisty. Jeżeli danie potrzebuje, wydłużcie nieco jego czas. Teraz wykładam jeszcze odrobinę sosu i całość ponownie będę zapiekać. Ten sam czas. Przygotuję sobie awokado oraz dymkę, bo nią wykończę moje danie. Tam, gdzie są takie mocne, wyraziste przyprawy, uwielbiam dodać kwaśnej śmietany. Zobaczcie, jak cudownie rozlał się, a jednocześnie zapiekł sos sezamowy.
No i na koniec po prostu kawałki świeżego awokado. Oprószam całość dymką. Zobaczcie, jedno urządzenie, a jak fantastyczny posiłek możemy w nim wykonać. Jeżeli chcecie, możecie takiego sosu świeżego dodać również do tego dania. Ja zabieram się za jedzenie, a Was zapraszam do subskrypcji kanału, no bo tylko wtedy będziecie wiedzieć o takich przepisach. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.